E, Siemano, dzisiaj jesteśmy w AirZone na trzy tysiące metrów. Jesteśmy w sali Mount Everest. E, uderzyliśmy z Dariuszem Korzeniowskim, który jest po drugiej stronie kamery, e, żeby zrobić jakiś e, trening, a e, jednak jeszcze odpocząć e, po, po tej setce, którą biegłem e, w sobotę e, trochę mięśniowo. E, oczywiście wszystko, całe przygotowanie jest pod Wingsa, który już za tydzień. E, Serdecznie zapraszam do udziału. E, Można się jeszcze rejestrować i uczestniczyć em, jako bieg wirtualny z aplikacją. E, My w Poznaniu będziemy prawdopodobnie walczyć z e, Florianem, e, bo bardzo się nastawia na rywalizację e, ze mną, z innymi zawodnikami. E, Prowadził będzie nas prawdopodobnie albo na pewno e, Paweł Grochmal, aka Pawko, E, więc e, rywalizacja zapowiada się znakomicie. E, Ja już jestem po setce prawie zregenerowany, także Florian już jest tam na pewno wydygany i bardzo się boi tej rywalizacji. Prawda, Florian? <laughs> Ale to się dowiemy z wideo od niego. E, No i cóż, e, zapraszam i do zobaczenia w Poznaniu.
Także zapraszam Was do rywalizacji podczas Wings for Life, biegu dla tych, którzy nie mogą biegać, którzy walczą z problemami z rdzeniem kręgowym. Tam spotykamy się z paroma tysiącami albo paroma dziesięcioma tysiącami osób, które będą tam startować, będą walczyć dla tych, co nie mogą. Zachęcam do rywalizacji i oglądania, szczególnie tej ciekawej rywalizacji Florek kontra Darek. Myślę, że to będzie ciekawe podejście. Ja już zbieram zakłady i czekam na obstawianie z waszej strony. Na razie.